Witam serdecznie Państwa. No mamy dzisiaj 6 marzec 2025 rok. I drodzy Państwo, jestem przy ulu 23. Jestem przy takiej rodzinie, gdzie do tego czasu tu była taka matka, która bardzo dobrze na zimę się rozwijała, a na wiosnę się w ogóle nie rozwijała bez szereg lat. Mimo że była to rodzina bardzo miodna na okres letni. No i po prostu w ubiegłym sezonie zrezygnowałem z niej. Odkładając mateczniki, uzyskałem inną matkę. To jest ta rodzina, że tu się coś działo w zimie w tym ulu. I tu był jakiś mój błąd. Na końcu nagrania to pokażę. Nie zawsze mam czas, żeby te felce pociągnąć. I ta rodzina nie wygląda na potężną. I tu były wyrzucane pszczoły przed wylotek. A czego to było powodem, nie wiadomo. I ona raczej się kwalifikuje. Może żeby jej ramek nawet ująć. Gdy jej siostra trzyma piękną rodzinę, to ona trzyma słabą rodzinę. Już mam ramkę bardzo letko, którą trzeba wyjąć. Tak, bardzo letka ramka. No i po prostu później to oczepać trzeba będzie na ramki z pszczołami.
Następna ramka wywalona do zera. Prawdopodobnie tu był rozwój w zimie. No i te ramki trzeba usunąć poza gniazdo, bo tu nie ma potrzeby trzymać więcej ramek. A co ten rozwój zimowy utrudniało, to ja Wam pokażę. Jest tych pszczółek ładnie. No też pusta ramka. Też pusta ramka. To jest ramka, którą jest w miarę nowa. Jeszcze nie odrobiona i wybitnie ją unikają. Proszę Państwa, w tej rodzinie pszczelej środek pszczół położył się na dennicę. Teraz jest pytanie, no po prostu, mimo że tyle pszczół poległo z głodu, nie przeszły się na inne ramki. To pierwszy taki przypadek. Ale czego poległy, to Wam to wytłumaczę za chwilę. Czego poległy, to Wam pokażę za chwilę. Proszę Państwa, gdy zaczynałem pszczelarzyć, to takie sceny obserwowałem w moich ulach. To jest niedawny osyp, no ale poszły pszczoły.
Mimo że ul ciepły, nie przeszły się na skrajne ramki. To się wydarzyło niedawno. Pamiętam, że ta rodzina była w miarę fajnie wykarmiona. I teraz musimy się zastanowić, co tu z matką? Jak tą rodzinę urządzić? Na pewno to pójdzie kopka cukru pudru. Proszę Państwa, plaster z zapasami idzie na pierwszą ramkę. Także była to piękna rodzina, to widać. Zaraz jeszcze zobaczę tu. Nie, nie mogę tak zrobić, bo tam jest, mogłaby być matka na ściance i mógłbym ją zostawić na boku. Tak, ten plaster tu daję. Co prawda Nie widzę tu miseczek matecznikowych. Domniemam, że matka jest. Domniemam, że matka jest, bo nie ma miseczek matecznikowych. No, cała ładna ramka, ładne komórki. Można ją zostawić. I zaraz Państwu wytłumaczę. No i popatrzcie się. Tu są plastry z pokarmem. A mimo to, tu gdzie był kłąb, pszczoły padły. Ale zaraz postaram się Państwu wytłumaczyć, dlaczego tak się stało. Bo tu wszystko w ulu jest zapisane, no dużo pszczół mi zleciało. Tu wszystko w ulu na plastrach jest zapisane, tylko to trzeba odczytać. A mimo to jeszcze tych pszczół zostało. Mimo to tych pszczół jeszcze zostało. Proszę Państwa, w tej rodzinie pszczelej był bardzo silny rozwój. Góra ula nie była szczelnie obkryta. Popatrzcie się, zapleśniała tu deska. A w szczególności przy silnym rozwoju nie było tu okrycia z tej strony. To im bardzo uciekało ciepło. Uciekało ciepło, to powodowało, że to gniazdo było zimne i pszczoły nie znosiły, nie przenosiły pokarmu z boków ula do gniazda. I tak się to skończyło do tych paru pszczółek. Także tu spod daszka szło zimne powietrze, to było ciepłe. I tu, gdzie fels daszka był nieszczelny, tam jest lekki otwór, no to wszystko tak spleśniało. No drodzy koledzy pszczelarze, u mnie się zdarzyło to w jednym ulu, wy macie w każdym. No i teraz co możemy wywnioskować z tego osypu?
Miałem mieć wiaderko na osyp, ale nie wziąłem. Naprawdę te pszczoły, niektóre są spracowane, a niektóre nie. I tu, o, tu tak jakby była porażona warozą. Tu też jakby była porażona warozą. No tak to dużo starej pszczoły. Młodej raczej tu nie widać. No jednak do tragedii doszło. Tu będzie może ze szklankę pszczół. 2,5 tysiąca? 1000? Ciężko powiedzieć. No proszę Państwa, i tym ujęciem z tego mojego nieszczęśliwego ula serdecznie się z Państwem żegnam.